Dziewczynki, śniadanie. Spakowałyście już wasze rzeczy? Tak, mamusiu, spakowałam. Agnieszka, a ty? Ach, mamo, po co? Nie mam w ogóle ochoty na szkołę. Aga, nie zdążysz do szkoły. Śniadanie jest już gotowe, a ty jesteś niespakowana. Weź sobie proszę przykład z twojej siostry. He? Ja mam sobie przykład z mojej głupiej siostry wziąć? Nie ma mowy. Aga, tak się nie mówi. No to kto chce, proszę na śniadanie. Ema, chodź już. He. Dzień dobry, kochanie. Agnieszka? Och, tato, zostaw mnie. Aga, nie zachowuj się tak. A, tak. Momencik, Ema. Przecież to moja kanapka z serem. O, Agnieszka, ja nie wiedziałam. Przecież to mamusia te kanapki zrobiła. No to mogłaś mamę poinformować, że kanapka z serem jest moja, a z kiełbasą twoja. Ale jak zawsze nic nie mówisz. Nie masz w buzi języka, czy co? Ema, tu proszę twoja. Proszę, a tutaj masz cały mój talerz. Zobacz, jaka miła jestem. Dziewczynki, już czas na was. Ach, nie cierpię szkoły. No to cześć. Ema, dlaczego razem nie idziecie? Nie, Agnieszka nie chce, żebyśmy szły razem. Mówi, że jestem dzieckiem i wstydzi się za mnie. Ale nie szkodzi, rozumiem to. Hmm, biedna Ema. Nie podoba mi się to. Dzień dobry, dzieci. Zaczynamy dzisiaj od matematyki. Zanim zaczniemy lekcję, oddam wam sprawdziany. Na pewno jesteście już ciekawi. Dobrze, zaczynamy. Agnieszka, bardzo mnie zaskoczyłaś. Niespodzianka. No ale przecież to żadna niespodzianka. Ja wiem, że jestem dobra i na pewno lepsza od mojej siostry Emy. <clears throat> O mój Boże, mam czwórkę. Aurelia, bardzo dobrze. Piątka, jak zawsze. Bardzo się cieszę.
Ema, proszę, masz trójkę. O, nie rozumiem dlaczego. <laughs> Właśnie, bo ty niczego nie rozumiesz. Agnieszka, ty jesteś siostrą Emy. Powinnaś być dla niej miła. <laughs> Miła? Ona też dla mnie nie jest miła. O, trochę to dziwne. Dobrze, to na tyle. Sprawdziany proszę przynieść jutro podpisane od rodziców. A teraz wracamy do lekcji. Mamo, tato! <laughs> Wy chyba nie uwierzycie, co Ema ze sprawdzianu dostała. Aha! Jej umiejętności starczyły niestety tylko na słabą trójkę. O, Ema, czy to prawda? Hmm, zawsze masz dobre oceny. To, to nieprawda. Agnieszka chyba e, kłamie. Ach tak, mówisz, że kłamie, to przynieś sprawdzian i pokaż rodzicom. No, ale, ale... Tak, kochanie, pokaż sprawdzian. Ema, a jednak nas okłamałaś. Agnieszka ma rację. Ema, daj telefon. Przez tydzień szlaban na komórkę. Ale tato, mamo. No tak, gdybyś nam prawdę powiedziała, to byś kary nie miała. Przykro mi, nie lubię kłamstw. Mam nadzieję, że to się nie powtórzy. A na razie jesteś bez komórki. Mamusiu, tatusiu, zobaczcie, ja dostałam czwórkę. Bardzo dobrze, Agnieszka. Tak, wiem, ja w przeciwieństwie do Emy matematykę rozumiem. No to idę do pokoju. Pa, pa. A ty, moja panno, proszę też. Idź do pokoju. Mhm, dobrze. Ema, i co? Jesteś zadowolona z twojej oceny? Hmm, nie rozumiem, dlaczego od razu powiedziałaś rodzicom. No co, i tak by wiedzieli. Ale chciałam sama o ocenie powiedzieć. Aha, aha. Ach, misiaczku. Chyba ja muszę sfilmować, jak z pluszakiem rozmawia. I start, nagrywam. Och, misiaczku, tak bardzo cię lubię. Cały tydzień bez komórki, to naprawdę straszne. No przecież tylko trójkę dostałam ze sprawdzianów, to wcale nie tak źle. Aga, momencik, ty mnie filmujesz? Nie. Wyłącz to. D- daj mi komórkę.
Hej, dlaczego rzucasz moim telefonem? Jesteś najgorszą siostrą na świecie. To nieprawda. Właśnie, że prawda. A do tego dwa brzydkie koczki masz. Hm, wyglądasz jak mała dziewczynka z przedszkola. Hmm, nie jestem małą dziewczynką. He, ale beksa z ciebie. Dzień dobry, dzieci. Macie wszyscy stroje kąpielowe? Tak, mamy, proszę pani.
Tak, mamy.
Wspaniale. No to proszę za mną. Idziemy na basen. Najpierw zrobimy tam małą rozgrzewkę, a później możecie do wody. Jesteście gotowi? Rozgrzewkę na basenie? Ale gdzie my będziemy tą rozgrzewkę robić? <laughs> Nie martw się, miejsce na rozgrzewkę zawsze się znajdzie. Chodźcie, na co czekamy? Proszę, idźcie się najpierw przebrać, tam, w tym kierunku. Tak, to jest damska przebieralnia. O, co ty nie powiesz, naprawdę? O tak, chyba mam doskonały pomysł. Zrobię Emie jakiś żarcik. Ema, chyba muszę ci coś powiedzieć. Tak jakoś śmierdzisz. Przestań mówić takie rzeczy. No, to jest prawda, a poza tym to tylko dobra rada dobrej siostry. Ale nawet gdyby, w wodzie tego nie czuć. Ale Ema, nie słyszałaś? Na początku robimy rozgrzewkę i nie idziemy od razu do wody. Zastanów się dobrze. Ten twój bardzo nieprzyjemny zapach będzie każdy czuć. No, ja nic nie czuję, ale jak tak mówisz? Hurra, mogę zaczynać. Jak Ema w prysznicu będzie, to ukradnę jej strój kąpielowy. I jak wyjdzie, będzie miała tylko ręcznik na sobie. A stroju kąpielowego nie znajdzie. O właśnie, tak ma być. W moim plecaku na pewno nie będzie szukać. Ech, dobrze, a teraz w końcu mogę spokojnie ubrać strój kąpielowy. Ech, gotowa, jeszcze tylko moje włosy zrobić. Jak dobrze, że wszystko wzięłam. Trzeba się pośpieszyć, reszta klasy już poszła. O, teraz czuję się naprawdę świeża. O tak, już nie śmierdzisz. Dziękuję. He, he, nie rozumiem tego. Gdzie jest mój strój? Agnieszka, a czy ty przypadkiem nie spakowałaś mojego stroju? He, dlaczego mam pakować twój brzydki strój? Wiesz co, ja przypuszczam, że ty go wzięłaś. Na pewno chciałaś mi dokuczyć. Tak, jestem przekonana. Właśnie, że nie mam, bo bym ci go już dawno dała.
Agnieszka, no proszę, kończ te żarty. Pani i klasa już na pewno się zorientowała, że nas nie ma i będą nas szukać. To będzie nieprzyjemne dla nas. Ha, mnie to nie interesuje. Aga, no przecież ja tak nie mogę wyjść. <laughs> Ja ciebie naprawdę proszę, jak masz mój strój, to daj mi go. Mówię ci po raz ostatni, ja go nie mam. <laughs> Pa, pa. <laughs> Dobra siostra. Karolina, dzisiaj dostanę ocenę ze sprawdzianu z matematyki. Hmm, wiem co mówisz, a ja dostanę dzisiaj ocenę z polskiego. I co, masz dobre uczucie? Mm, tak sobie. A ty? Hmm, nie za bardzo. No, wiesz, matematyka. Ale nie martw się, będzie dobrze. Mam nadzieję, Karolina. Hmm. Chodź na śniadanie. Smacznego, dziewczynki. O, ale ja chciałam kanapkę z serem. E, no, mogę ci dać. Nie, nie, Karolina, zjedz ty. Ja jutro zjem kanapkę z serem. O, zawsze jesteś taka miła. Dziewczynki, no to fajnego dnia w szkole. Tobie też, tato. Tak. Dzień dobry, moi drodzy. Plan na dzisiaj jest taki, że oddaję wam sprawdziany z polskiego. A poza tym będzie też poprawa klasówki. Więcej dzisiaj nic nie będzie. No to zaczynam rozdawać. A teraz poprawiamy sprawdzian. Szybko sobie z tym poradzimy, a później możecie iść do domu. Jak wiecie, odpadają wam ostatnie dwie lekcje. Lena, stało się coś? Co jest? Możesz mi zaufać. To przez twoją ocenę, tak? Mm, tak. A co dostałaś? Dwójkę z minusem. Och, Lena, każdemu się może zdarzyć. Nie martw się, poprawisz tą ocenę. Mm, problem w tym, że z ustnego też mam dwójkę.
No i, i pani to porówno liczy. No tak, to są złe oceny, ale świat się przez to nie zawali. Ale co mama i tata powie? Wiesz co, Lena, ja mogę z nimi porozmawiać. Nie mów na razie nic. Dziękuję. Jesteś taką miłą siostrą. Tak, siostry sobie pomagają. O, cześć, już jesteście. I co, miałyście fajny dzień? Tak, w porządku. A u ciebie, Lena? Mm, w porządku. I co dostałyście? Ale co? No, oceny. Piątkę z plusem. Karolina, no to wspaniale. Piątka z plusem z polskiego. No brawo, jesteś wzorową uczennicą. Cieszę się. Mm, tak. Lenka, a ty? Ja mam dwójkę z minusem. Co? Dwójkę z minusem z matematyki? O, to przekracza wszystkie granice. Kochanie, dwa minus? Wszystko źle zrobiłaś? Nie wiem. Mamo, tato, przestańcie się denerwować. Tak, to jest zła ocena, ale przecież to każdemu się może zdarzyć. Poza tym Lena ma ogólnie bardzo dobre oceny. Zawsze się przykłada, jest dokładna i pracowita. Ja sądzę, że nie powinniście tak krzyczeć na nią. Ona nic nie może za to. Lena, a z ustnego co masz? Widzisz, mamo, znowu zaczynasz. Zostawcie ją. Jej jest naprawdę przykro. Podpiszcie ten sprawdzian i zapomnijmy o tym. Ale kochanie, to nie jest takie proste. A właśnie, że to jest proste. Karolina, to bardzo miło, że bronisz Leny. Ale my sami o to zadbamy, dobrze? Lenka, chodź. Dzieci! Karolina, dziękuję, że tak stałaś w mojej obronie i tyle miłych rzeczy powiedziałaś o mnie. No bo tak jest. O. Chodź na dwór się pobawić, masz ochotę? Mhm, pewnie, może zapomnę o mojej ocenie. Na pewno. Lena, widzisz jak fajnie. Teraz możesz o wszystkim zapomnieć. Mhm, masz rację. Fajny pomysł miałaś, żeby na dwór wyjść. Proszę. O, kogo my tu mamy? Mała Lenka z jej siostrzyczką. O, a może cześć najpierw? Oczekujecie powitania, czy co? A przede wszystkim ty. Jak jeszcze raz moją siostrę popchniesz, to masz ze mną do czynienia, zrozumiałeś? O, już się boję, a co nam zrobisz? Zobaczysz i się przekonasz. Ty wiesz, że na kickboxing chodzę?
O, ale się boję. Chcecie mieć ze mną do czynienia? Nie, z tobą nie, ale z tą tu. Zostawcie moją siostrę w tej chwili w spokoju. O, patrzcie, jaka bohaterka się znalazła, która broni swojej biednej siostry. Mojej siostry będę zawsze bronić. Chcesz się przekonać? Aha, to udowodnij. O, bohaterka mnie popchnęła. Patrzcie, patrzcie. Zostawcie moją siostrę w spokoju. Hej, pomóżcie mi. Jak nie zostawisz mojej siostry w spokoju, to zadzwonię na policję. Co? Na policję? Ale masz przyjaciół, przyjaciół, którzy cię akurat wyśmiewają. Zmiatajcie stąd w tej chwili i to szybko, bo zadzwonię naprawdę na policję. I nigdy więcej, nigdy więcej nie zaczepiajcie mojej siostry. Tym razem chyba to zrozumiane. E, tak. A wy tak samo. Dziękuję, Karolino. Ty byłaś taka odważna. Lena, po to ma się siostrę. Ale wiesz co, Lena, czego nie rozumiem? Dlaczego nam nie powiedziałaś, że inni ci dokuczają? Z pewnością to nie było pierwszy raz. Nikt nie ma prawa innemu dokuczać. Musisz się bronić. Tym razem ja byłam z tobą, ale wyobraź sobie, że mnie nie ma. Pamiętaj o tym, jesteś taka silna i taka mądra. To jest bardzo ważne, żeby mieć zawsze swoje zdanie. Jakoś tak nie umiem. Wiesz co? Ja mam pomysł, nauczę cię tego. To można trenować. Naprawdę zrobisz to? Oczywiście. I nikt nie będzie dokuczał mojej siostrze. O, moja siostra.